Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was w trzecim filmiku. Już dzisiaj mamy oczywiście dalej poniedziałek, był już jeden filmik z FIFA Mobile, był live, za co serdecznie wam dziękuję, że byliście na tym live'ie. No i teraz lecimy z kolejnym odcinkiem, tym razem saszetkowy pojedynek. Ja tu się jeszcze będę bawił z tymi saszetkami z Champions League. Chcę sobie skończyć to otwieranie. Później się pobawimy jakimiś innymi. Tu oczywiście chodzi tylko i wyłącznie o zabawę, więc bez różnicy co otwieram. No i co? Jak widzicie na załączonym obrazku, będzie to pojedynek Wojciech Szczęsny kontra Buffon. No i nie wiem, czy to nie był najbardziej lajkowany ogólnie pojedynek w tej serii, bo było tam grubo ponad 100 łapeczek w górę. No masakra, więc no nie dało się nie zrobić takiego pojedynku, więc lecimy Szczęsny kontra Buffon. Oczywiście możecie pisać w komentarzu, kogo bardziej wolicie, kogo bardziej lubicie. Jeżeli zostawicie łapeczkę w górę i napiszecie w komentarzu hashtag saszetkowy pojedynek, to przypnę każdemu serduszko, bo was uwielbiam. <laughs> Dobra, lecimy. Po dwie saszetki, tak się pobawimy. No i zobaczymy, bierzemy tylko i wyłącznie pod uwagę karty specjalne, więc zobaczymy, który tutaj okaże się lepszy, kto będzie miał fajniejsze karty, więc lecimy, lecimy, otwieramy pierwszą saszetkę od Szczęsnego. Zobaczymy, co tam Szczęsny będzie miał. No już dawno nie otwierałem, już nie pamiętam, jak te karty tam były ułożone. Chyba tak. Dobra. Jedziemy. Szczęsny, zaraz zobaczymy, kogo tutaj trafi na karcie specjalnej. Klichy. Thiago Silva. O, źle przełożyłem, ale mamy tutaj na karcie Goal King Vietto. Więc pierwsza karta specjalna leci tutaj oczywiście do Szczęsnego. Bartra i Beck na samym końcu. Nie, jeszcze nie, przepraszam, tu jest jeszcze jedna karta. 6, dobrze, nie wiem czemu myślałem, że jest więcej, ale dobra. Pierwsza karta specjalna u Szczęsnego to jest karta Goal King. Zobaczymy teraz, co będzie miał Buffon. Zobaczymy, co Buffon tutaj trafi. Jeszcze mi nie wpadła limitka tutaj z tego boksika. Tak. Zobaczymy, może teraz mi się dobrze przełożyło. Benatia mamy tutaj z Juventusu. O, proszę bardzo, wiadomo, gdzie ci piłkarze wszyscy tutaj grają. No, z tego co tam widziałem, jeszcze nie czytałem, ale ponoć Szczęsny już jest w Juventusie. Nie wiem, możecie mnie poprawić w komentarzu, jeżeli się mylę. Ktoś mi na live napisał, no znowu źle przełożyłem, ale co tam, bez różnicy. Mamy tutaj logo Basel.
I tutaj oczywiście bazóweczki Kołodziejczak. Fajne nazwisko ma. Kolodziejczak. <laughs> No dobra. No i co? Mamy tu Goal King i tutaj mamy logo. Zostało jeszcze po jednej saszetce. Ogólnie grałem trzema, ale dwoma też wystarczy, nie trzeba aż tak dużo, wiadomo. Bawimy się, bawimy się i zobaczymy, co tutaj Szczęsny trafi. Zobaczymy. No to w końcu jak te karty są tu przełożone, bo już nie wiem. Może tak? <laughs> Dobra, bez różnicy. Verratti, proszę bardzo, mamy tutaj Verrattiego. Aż jestem ciekaw, jak będą wyglądać kolejne karty z Champions League. Gdzieś tam jakieś pogłoski były, że niby ma Panini wrócić, ale czy to prawda, czy jak to będzie, nie wiadomo. Zobaczymy, przekonamy się już pewnie we wrześniu, tak mi się wydaje. Nie wiem, zobaczymy. O, coś mi tu łazi, jakaś muszka. <laughs> Gabriel, no tym razem dobrze mi się przełożyło. I mamy tutaj jest Goal King Suarez. Mamy Suareza, ten Suarez często mi tu wpada w tej edycji. Mamy dwa razy Goal King u Szczęsnego. Zobaczymy, co będzie miał Buffon. Może w końcu jakaś limita wpadnie. Przeważnie brązowe? Brązowe chyba limitki mi tutaj wpadały, o ile się nie mylę. Chyba tak. <laughs> I co my tutaj mamy? O, teraz łazi mi to po ręce. Co to miało być? Jakiś nieproszony gość. Chciał się załapać na filmik. <laughs> Dobra, widzę, że tu źle przełożyłem, więc zrobimy sobie to tak. Burda. Burda, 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 burda. I co mamy na samym końcu? I jest Goal King, więc troszeczkę słabiutko jak na ten unboxing. Myślałem, że coś fajniejszego wpadnie, więc zobaczcie sami. Buffon trafił logo i Goal King, a Szczęsny trafił dwa razy Goal King i tu jeszcze był między innymi Suarez. Więc możecie napisać w komentarzu, który waszym zdaniem trafił lepsze karty, czy Buffon, czy Wojciech Szczęsny. I co? To by było na tyle w tym odcinku. A jak dobrze pójdzie, to wrzucę wam dzisiaj jeszcze jeden odcineczek. Dawno nie wrzucałem, bo na weekend mnie nie było i trochę was, no, opuściłem. Opuściłem się też w nagrywaniu, więc teraz chcę to nadrobić i za to wszystko, jacy wy jesteście, chcę was wynagrodzić jak największą ilością filmików, także jeszcze dzisiaj myślę, że wrzucę wam jeszcze jeden filmik. Także pozdrawiam was serdecznie w tym odcinku. Jeżeli ktoś zostawi łapeczkę w górę i napisze w komentarzu hashtag saszetkowy pojedynek, przypinam serduszko. Pozdrowionka moje ziomeczki, mordeczki, trzymajcie się. Pa, pa! Aha, zapomniałem powiedzieć, moim zdaniem ja tutaj stawiam na Szczęsnego. Trzymajcie się, cześć!